Witamy serdecznie i pozdrawiamy z prawie obdarzonego promieniami słońca Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej. Zostaliśmy nominowani przez gminę Warta do akcji Gaszyn Challenge, która polega na zbieraniu środków na leczenie Wojtusia Hawisia. No, cel szczytny, nie pozostaje nam więc nic innego jak aktywnie przystąpić do akcji. Parafrazując klasyka, komora maszyny pompującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady i rozpoczynamy pompowanie dla Wojtusia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. O! No, lekko nie było, jak to mówią, motylem byłem, ale utyłem. Ale wspólnie tutaj z kolektywem udało nam się osiągnąć cel. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bardzo zadowoleni. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za nominację od Urzędu Gminy w Warcie. No i oczywiście, chcąc kultywować tą zacną akcję, pragniemy nominować kolejne podmioty. A nominujemy Salon Samochodowy Suzuki Matsuoka w Łodzi, Stowarzyszenie Koksownia, Chór Męski Lutnia w Warcie oraz Klasztor Ojców Bernardynów w Warcie. Wojtuś, życzymy Ci dużo zdrowia, trzymamy mocno za Ciebie i za Twoich rodziców kciuki i życzymy wszystkim miłego dnia. Pozdrawiamy serdecznie.